Witam wszystkich i zapraszam do oglądania. W ostatnim odcinku zbudowaliśmy o coś takiego. Tutaj maszynkę do koksu, a tutaj do piachu. Tutaj jest czyściutki piasek, tutaj jest taki zabrudzony, to będzie nam później potrzebne. A dzisiaj zajmiemy się budową maszynki, która będzie wytwarzała najpierw śnieg. Później ten śnieg dostanie laserkiem i w końcu wyjdzie z niego taki Ice Charge. A drugą maszynką będzie coś taka, która będzie to bazalt, wytwarza bazalt, dostanie magnesikiem, tak samo laserkiem i wyjdzie z tego coś takiego. Elf Charge. Tutaj mam już wszystko przygotowane, a więc można zabierać się do craftowania. Tutaj wezmę na razie te rzeczy, które nie będą potrzebne i wywalę. O, coś tutaj będzie tak to. O, tak. I zabrakło miejsca. Coś jeszcze? Chyba nie. Tak, lawa. I teraz można wykraftować. Pierwsze co, to weźmy tą płytkę. Zróbmy no Balkasta. Drugie to będzie Adjustable Repeater. O. Circuit Assembly, achievementik wpadł nawet. I to jest Adjustable Repeater. <coughs> No. Mamy. Teraz to potrzebujemy. Czyli tak i tak. Na odwrót. Dwie sztuki. Powered Rails, już nie potrzebujemy tego. Teraz co? Fluo Magnet. Jakiś tam Blast Chiller. Czego nam brakuje? Invergearów. Musiałem o nich zapomnieć najwyraźniej. Ale zrobimy na razie to jeszcze. To. Dwie sztuki tego. I tutaj skrzynki? Nie, nie zabrakło skrzynki, tylko po prostu tak craft kopię. Tego będą trzy sztuki. Cztery sztuki, tak. To jest, to jest. To też już jest, to też. To Control Rails już zrobiłem. Teraz Inverted. Potrzebujemy tak zrobić, czyli robimy tak, niebieski i czerwony.
Szkło. Redstone. Tak, i mamy red lampa. Tak. Tak. I tak, i mamy niebieską lampę. Od razu ją przytnę. Potrzebujemy blue laser lamp. O, 4 sztuki dostałem od razu. Dobrze. O, to mamy. Teraz to musimy zrobić, czyli tak i tak. I to jest do pozyskiwania bazaltu. To mamy, tego jeszcze nie mamy. To różdżka nam jest jeszcze potrzebna. Pulverizer. Dwa pulverizery. Blast chiller to invar. Tak. O, i jest gear. O, proszę. Blast chiller. Wszystko? Nie, jeszcze czegoś mi brakuje. Pulverizer to mam, to też mam. Nie no, chyba wszystko już jest. Dobra, szybki sen. I teraz wytworzyć konstantant. Taki metal. Potrzebny będzie miedź, nikiel i to w zasadzie tyle, tylko klucza nie wziąłem. O, i już jest. Tak i tak. I teraz powinno lecieć. Tak, leci. No. Wlewa się, miksuje, konstantant idzie i zaraz powinien wylewać. Tylko to trzeba ściągnąć. Nie, nie tak. O. Mam nadzieję, że pójdzie konstantant. Nie, nie idzie konstantant. Oho. Potrzebuję wiaderka.
O, tak, tak i tak. No, idzie powoli. No i jest. Tylko teraz trzeba go jakoś wylepić. Nie tak? O, może do pieca da radę? Nie. O, wlało. Dobra. Molten Constantant. O, proszę. Tak, to jest ten dobry. Tak, to jest ten dobry. I 3 sztabki. Więcej nam nie potrzeba. To odłożę tutaj. O. I chyba wszystko już mam. To jest, jest. Też jest. Tak. Jest chiller, jest pulverizer. Coś jeszcze? O ile się orientuję, to nie. Więc ja to szybko jeszcze sprawdzę, czy wszystko mam. I widzimy się już na timelapsiku. No, przypomniałem sobie teraz, że też trzeba przecież załadować te różdżki i te magnesy przecież.
No dobrze, jak tutaj widać, udało mi się to zrobić. Tylko jak to strzela, to dość mocno bije. Tutaj już jest to... No, teraz było widać akurat, jak walnęło mnie. Szczerze mówiąc, to ja nad tą maszynką pracowałem. Wymyślałem ją też z internetu, patrzyłem na różne filmiki innych ludzi, ale no, można było się delikatnie zainspirować, ale nic więcej. Tak to się praktycznie wszystkim różni. No i co? Teraz produkujemy Ice Charge'a i troszeczkę Niteru. Teraz można było przejść do kościków. To oczywiście mamy. To sobie wezmę śnieżkę jedną. O, proszę. Potrzebujemy teraz tego. To sobie wezmę jedno. O, proszę. Tutaj odłożę. Blitz Cube zautomatyzowane. Entropy Manipulator. A ile to się będzie ładować? Całkiem długo teraz. To ja sobie wezmę. Odłożę. Zautomatyzowane. Blitz Mill też, bo mamy Milla tutaj. No. Ech. Boli. Naprawdę boli. Tak, i teraz to potrzebujemy. No to jedno wezmę. Proszę. Ice Charge, który daje śnieg. Nie wiem czemu. Ale okej. I teraz zostało nam tylko zrobić ten. Niestety. A, nie to. Ten. Bazalt. A więc chyba tak samo na tym samym formacie. Robię go i tyle. No.
No dobrze, no. Udało się to zbudować po raz kolejny tą maszynkę. Tutaj zastosowałem tym razem czerwone światełko, żeby było tak tematycznie. Tutaj jest tak na niebiesko, tak zimno. Przejście jest jednak na dwa, bo się inaczej nie dało. Tutaj to jest wszystko połączone. Strasznie to źle wystaje. No ale i tak jest strasznie dużo przejścia jeszcze tutaj. No a więc w następnym odcinku, wydaje mi się, że będziemy tą maszynę łączyć z tą, z tą i z tą. Aż w końcu nam wyjdzie ten upragniony silikon. Czyli najpierw zrobimy silicon compound, a później zrobimy silikonik. No i już się będziemy zbliżać do ukończenia tego chaptera. Potrzebuję teraz tego bazalto. O, proszę. Basalt shards są. Magnes, magnes. Potrzebuję magnes. No, to mamy magnes. A to też mamy. Tylko trzeba to wyciągnąć. O, na przykład stąd. Proszę. O, i zostało nam jeszcze tylko Earth Charge. No to jednego weźmy i odłóżmy. No. Udało się nam i wydaje mi się, że później będziemy robić to po skosie, a później w sam dół ujdziemy. I tyle. Więc ja już się z wami pożegnam. Do widzenia.